Propozycja przyjęta!
Hm? Serio? Zaakceptowali projekt magazynu o mandze?
E? Co to za kiepskie obrazki?
To dopiero zarys fabuły.
Ha? Teraz znacznie lepiej!
To dlatego, że to szkic wstępny. Potem w ruch pójdzie tusz, no i wykończenie. Gotowe!
Moment, co się z wami stało?
Do roboty niech mangaka już gra. Uciekajmy, bye, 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 tędy.
Dalej!
Biuro też jest, więc odłóżmy to. Nie ma po co martwić się, wybierzemy tylko najlepszy z was.
Dobrze więc.
Uciekajmy, bye, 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 to źle. Co teraz robić niby mam?
Okrutne!
I wiem, to już codziennie problem, więc po prostu przełóż to.
Tada! Od dziś to pokój redakcji!
Nie znasz się nawet na scenorysach, a chcesz edytować mangę. Cóż, powodzenia.
Jestem redaktorem głównym, a ty moją asystentką, Aki!
Słucham? Czemu ja?
Bo przyjaźnimy się od liceum!
Nie mamy żadnego doświadczenia. Wejście w branżę będzie bardzo trudne.
Jednak chcę to z tobą zrobić!
A? Jednak podziękuję.
Co? W takim razie opowiem wszystkim.
O czym?
Biała jesień.
Przyjmij mnie, proszę.
Dziękuję!
Więc gdzie reszta kadry?
Zajęłam się tym.
Przepraszam.
Mm-mm.
O, przyszłam tu śladem rozsypanych po korytarzu przekąsek. Co to za miejsce?
Czy to redakcja nowego pisma mangowego?
Tak!
Kocham mangę. Wątpię, czy ten magazyn przetrwa miesiąc, ale z chęcią będę z wami pracować.
Ale ja już się zapisałam do ukochanego klubu piknikowego.
No cóż, mówi się trudno.
Poproszę o przeniesienie.
Serio?
Ach, miło mi was poznać! Nazwa miesięcznika będzie taka sama jak naszej grupy!
Tylko dlatego, że nie mogliśmy wymyślić lepszej nazwy.
Pierwsze wydanie to pięćdziesiąt tysięcy po pięćset jenów.
Nasz dochód wyniesie dwadzieścia pięć milionów.
Biorąc pod uwagę sprzedaż oraz koszty dystrybucji, zysk wyniesie osiem i pół miliona.
O!
Dodatkowo koszty edytorskie osiem i pół miliona i koszt produkcji sześć. Nasz miesięczny zysk to minus sześć milionów.
Jest cały czerwony.
Nieważne! Odbijemy sobie hitem w miękkiej oprawie.
Miesięcznik będzie miał do pięciuset stron?
Zgadza się.
Taką objętością będzie można go użyć jako poduszki albo przycisku do papieru.
Oni to mają czytać!
Jeżeli każda manga będzie miała trzydzieści stron, to potrzebujemy piętnastu serii.
Uda nam się znaleźć piętnastu mangaków.
Musimy atakować!
Żaden nie jest zainteresowany.
U mnie to samo. Wielu z nich jest zniechęconych do współpracy z magazynami.
Wow! Dostałam odpowiedź od sławnego mangaki!
Super!
Bardzo grzecznie odmawia.
A, to na nic.
Ale odpowiedział na maila.
A ty, Ringo, masz jakieś dobre wiadomości?
Było kilku chętnych, ale byli już w innych magazynach i tamci wydają ich pracę.
Czeka nas dużo pracy. Jednak udało nam się zebrać piętnaście serii.
Świetnie!
Okej, świętuję!
Po wydaniu pierwszego numeru.
Masz rację. Drużyno, uda nam się!
Tak!